Go Buster!
Autobus Buster i samochodzik Scout grają w piłkę nożną. Buster kopie piłkę. Gol! Wspaniale, Busterze, tak trzymaj! Rety, to autobus piłkarz. Jest zawodnikiem drużyny piłkarskiej dużych autobusów. Mówi, że Buster ma szansę dostać się do drużyny. Jest jednak pewien kłopot. Buster jest zbyt nieśmiały. Scout dodaje mu otuchy i Buster się zgadza. Buster spróbuje swoich sił w jutrzejszym meczu. Scout jest bardzo dumna ze swojego przyjaciela, ale Buster wciąż się denerwuje. W nocy Buster smacznie śpi w swoim garażu. Śni o tym, że gra w drużynie piłkarskiej. Mecz się zaczyna, ale o rety! Autobusy grają dość ostro. Teraz Buster staje na bramce. Próbuje obronić gola, ale o rety! Autobusy piłkarze nie są pod wrażeniem. Biedny Buster, tak bardzo się starał. Uf, to był tylko zły sen. Ale teraz Buster denerwuje się jeszcze bardziej grą w drużynie. Scout robi co może, żeby dodać mu otuchy. Buster da radę, Scout w niego wierzy. Przyszedł czas na mecz. Robin dmucha w gwizdek i mecz się rozpoczyna. O nie! Czerwony autobus doznał kontuzji i nie może dalej grać. Buster musi go zastąpić. Do dzieła, Busterze, dasz radę! Buster kopie piłkę i gra toczy się dalej. Buster staje na bramce. Niebieski autobus przymierza się, strzela i... Buster obronił gola! Wspaniale, Busterze, poszło ci znakomicie! Hurra! To była świetna zabawa!